Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. E, dzisiaj taki odcinek może dla wielu, e, dla wielu może ewidentny, dla części osób może nie. Jest wiele osób, które mają samochody dopiero od niedawna. Jest to dla nich pierwsza zima i taka błahostka, nie błahostka jak e, odśnieżenie samochodu, jak go przygotowanie do jazdy. Będę tutaj etapami robił i pokazywał krok po kroku, jak to zrobić. E, zanim otworzymy drzwi, Zanim otworzymy drzwi, czyli zanim będziemy szarpać tutaj za klamkę, a mamy taką dosyć dużą powierzchnię śniegu, wziąć dobrze taką e, skrobaczkę z miotełką, odśnieżyć tutaj ten obszar nad drzwiami i z całych tutaj drzwi, ze szyby, z lusterka poodśnieżać dobrze, tak żeby nam się śnieg nie wsypał przy otwarciu drzwi do wnętrza samochodu. Później, jeżeli nam się to wsypie, jeżeli nam e, to stopnieje w dywaniki, czy tam w inne elementy samochodu, podłogi, to będzie mieć problem później z parowaniem, parowaniem, e, z parowaniem szyb od wewnątrz i zamarzaniem od wewnątrz e, szyb w aucie. Kolejny etap, kolejny krok. Jeżeli tutaj ten obszar już doczyściliśmy, ja to tak na szybko, bo to będę całe czyścił. Mamy dwa rodzaje szyb. Albo mamy tutaj takie drzwi z szybami, gdzie jest ramka, gdzie po naciśnięciu klamki e, szyba nam się w tym przypadku automatycznie nie odsuwa. Tutaj możemy otworzyć tą e, szybę, te drzwi bez problemu. I zanim otworzymy, tutaj mamy klamkę, to dobrze parę razy też postukać tutaj, żeby nie pękło nam nic. O, widzicie, puściło, będzie można otworzyć. Jeżeli mamy szyby drzwi bezramkowe, czyli bez tych tutaj obwódek, nam się uszczelka, szyba nam się chowa tutaj w uszczelkę i ona po naciśnięciu klamki się usuwa kawałek, to żebyśmy nie uszkodzili sobie tego, to naokoło tutaj, naokoło tutaj od spodu, gdzie jest najwięcej, dokładnie, dokładnie to wyskrobać i według mnie też delikatnie tutaj poruszać, tak żeby ta uszczelka nam się tutaj zminimalizowało ryzyko, e, zminimalizowało ryzyko e, złapania gdzieś tej szyby, żebyśmy mogli, ona po naciśnięciu klamki powinna się usunąć. Także tutaj maksymalnie dobrze z tego lodu tutaj trzeba naokoło tą szybę wyczyścić. E, przechodzimy dalej. Następnym krokiem, zanim wejdziemy do samochodu i odpalimy auto, odśnieżmy dobrze przednią szybę.
Tak żebyśmy się dostali do wycieraczek. Oczywiście auto całe należy odśnieżyć, ale tutaj zanim przekręcimy zapłon i włączymy sobie samochód, jakieś odmrażania i tak dalej, dostajmy się do wycieraczek. Zaraz Wam pokażę po co. Bo wiele osób, wiele osób jak kończy jazdę, nie ustawia wycieraczek w pozycję wyłączoną, tylko zostawia na włączonych wycieraczkach i później przy pierwszym, przy pierwszej próbie przekręcenia zapłonu wycieraczka chce nam się ruszyć. I tutaj też bardzo dobrze trzeba te obszary tutaj wyczyścić. Następnie ręką delikatnie tutaj wziąć i tą wycieraczkę podważyć. Jeżeli jest możliwość, no to podnosimy sobie je. O, tak. Ten obszar, gdzie ona pracuje, gdzie była przymarznięta, czyścimy dokładnie. Tak robimy z drugą wycieraczką, tak robimy z tylnią wycieraczką. No i oczywiście cały samochód ze śniegu e, ogarniamy. Tutaj jeżeli macie lód na karoserii, broń Boże, nie drapcie tak tego e, z lodu. To trzeba tylko omieść i poczekać, aż to wszystko odmarznie. Tutaj mamy silnik, więc podczas jazdy nam to wszystko odmarznie. W większości samochodów też po załączeniu, po załączeniu mm, świateł też te światła tutaj nam odmarzną. No i tak sukcesywnie cały samochód odgarniamy. Na końcu dopiero, jeżeli mamy już uwolnione wycieraczki z przodu, wycieraczki z tyłu, odskrobane z grubsza szyby, wtedy możemy, widzicie tutaj z tyłu tak samo, ten obszar, ten obszar skrobiemy przy wycieraczce, delikatnie o, ruszamy, podnosimy do góry i pod tą wycieraczką też oczyszczamy. No i tak sukcesywnie całą szybą, całą szybę oczyszczamy. Jeżeli jak już otworzymy drzwi, oczyścimy, tu sobie już zacząłem oczyszczać z tej strony. Jeżeli to już oczyścimy, to po otwarciu auta, po włączeniu zapłonu, jeżeli mamy benzynę, odpalić, ustawić ogrzewanie, wtedy sobie można do końca doszorować te wszystkie szyby. Jeżeli mamy starszego diesla, Kilkukrotnie można za świecę podgrzać, czyli przekręcamy kluczyk, czekamy, aż spirala zgaśnie od świec. Z dwa, trzy razy tak robimy, odpalamy i też tutaj takie pytania padały, czy możemy od razu gazować. Nie ma żadnej potrzeby gazowania. Odpalmy to, niech sobie samochód na wolnych obrotach trochę pochodzi, bez jakichkolwiek gazowań. Tak samo jak odpalamy auto, auta tak samo, tak samo e, też nie gazujemy, tylko, e, tylko spokojnie podjeżdżamy, włączamy plus do plusa, minus do minusa i wtedy odpalamy samochód. Następne, e, co tutaj Wam mogę jeszcze podpowiedzieć przy e, takich dużych mrozach, to też miałem pytanie, czy można sobie posypać e, solą szybę. Myślałem, że to jest żart, natomiast to nie był żart, bo mm, ktoś tam sobie chciał posypać solą szybę, mu się nie chciało skrobać, szyba mu nie chciała odmarznąć. E, Nie sypiemy żadną solą, sól jest żrąca, nie wpływa korzystnie i na gumę, i na metal, i na te podszybia, i na to wszystko, więc tutaj pod żadnym pozorem nie, w taki sposób nie odmrażamy. Czyścimy maksymalnie, doskrobujemy tutaj maksymalnie. Są preparaty przeznaczone do odmrażania szyb, więc jak już to zeskrobiemy wszystko, doczyścimy wtedy ten preparat, on nam tą szybę puści. No i tak sukcesywnie cały samochód, zanim pojedziemy, oczyszczamy z dachu, z maski, tutaj z bocznych powierzchni auta i dopiero w tym momencie możemy startować. Także zanim odpalisz auto w zimie, to oglądnij ten filmik. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam. Cześć.